wspólnego tak naprawdę z bezpieczeństwem ruchu drogowego, z poprawą bezpieczeństwa ruchu i jako dowód zostało podane w telewizji ABC tutaj w Chicago, że prezydent powiatu Cook, pan Tony Preckwinkle, wielokrotnie otrzymał tykiety, czyli mandaty za przekroczenie prędkości. Jakoś tych mandatów nie zapłacił i nikt nie widział, żeby jego samochód był na jego założony tak zwany but, bo pamiętają Państwo, że jeżeli nie zapłacimy jakichś tam dwóch, trzech, to może się to skończyć tym, że założymy but, otrzymamy.
Mamy jakiś delikatny problem techniczny w podkładzie, idzie jakaś inna stacja.
O tak? Wszystkie zagadki, wszystkie problemy motoryzacyjne. Zapraszamy do telefonu 773 777 1080. Mamy pierwszy problem?
Nie, nie mamy na razie żadnych problemów.
Aha, myślałem, bo wydawało mi się, że...
My generalnie nie mamy problemów, prawda? Dziękuję bardzo. Już za chwileczkę wracamy do telefonów. Mieliśmy przez chwileczkę podkład Radia Maryja, ale to tak tylko przez chwileczkę, podobno już wszystko jest dobrze. A to nawet, ale <laughs> nawet było chyba fajnie.
Czy ja mogę nie komentować?